Hejka, witajcie kochani, z tej strony Paws and Wheels.
Hejka.
Zapraszam do obejrzenia kolejnej już edycji kwietniowej, tym razem Paki Zwierzaka razem z Daisy.
Zaczynajmy.
Daisy już nie może się doczekać przez pół dnia, obwąchiwała paczkę i czekała, kiedy tylko wrócę z pracy. Proszę bardzo, oto i ona. Co tam wyczuwasz smakowitego? Przechodzimy do otwierania. Standardowo już lista. Sześć pozycji. Daisy, a może pozwolisz, że ja to zrobię, co? No. To lecimy po kolei. Kość z dodatkiem strusia. To jest jedna z tych yy, prasowanych kości. Za bardzo za nimi nie przepadamy. Nie przepadamy, ale może, może ta akurat będzie ok. Jest to kość wykonana ręcznie, pozbawiona kleju, barwników i sztucznych składników. Produkowana w Polsce, naturalnie suszona, nie rozpada się na ostre kawałki. Zaspokaja potrzebę żucia i gryzienia. Z racji tego, że to przysmak taki jednorazowy, to oczywiście nie będziemy tego otwierać teraz. No, strusia jest tu co prawda trzy procent, jest też dwa procent <laughs> penis wołowy. <laughs> Także no, może naszej Daisy będzie smakowało.
Ja myślę, że jak Daisy będzie leżała na kucyku, jak pogoda się poprawi, to będzie jej to smakować.
No, taki zapychacz piętnastominutowy. W razie jakby jakiś nieproszony gość się znalazł. Wow! Mamy szprotki. I to nie jest jakiś tam przysmak, tylko to są normalne w całości szprotki.
Eee, o nie, to chyba nie dla mnie. Ja jej tego dawać nie będę.
Aromatyczne, yy, zaraz, zaraz, to jest smaczne, zdrowe kąski uwielbiane przez psy. Przekąska nie zawiera konserwantów i sztucznych barwników. Stanowi super urozmaicenie diety. No w to akurat jestem skłonny uwierzyć, że nie ma tu żadnych sztucznych barwników ani nic takiego. Bo To są po prostu szprotki w całości. Naturalny przysmak. Super.
To coś dla ciebie, co będziesz jej dawał.
Yy, spoko. Znowu będzie czuć w całym mieszkaniu.
A czemu jej nie dałeś spróbować?
Mm. Zapomniałem.
Pies...
Boję się, boję się tego zapachu.
Pies nie może się doczekać, a ty tak sobie odłożyłeś?
Mm, już, już ten. Ledwo przedarłem papierek, już czuję ten zapach. Czy ja osobiście lubię szprotki, nie mam nic przeciwko. A ty, Daisy, lubisz szprotki?
To tylko...
Nie jadłaś jeszcze nigdy. Muszę się wspomóc nożyczkami.
To tylko ja nie lubię.
Zostaw to papier tylko. Uwaga, uwaga. No. Pachnie z kilometra, ale nie jest to straszny zapach. Pachnie nawet ładniej niż, niż, niż niejedna szprotka taka ludzka z puszki. Proszę bardzo. Jaka ładna szproteczka. Jakie chrupiące.
Daisy, tylko proszę dzisiaj bez buziaków.
Będą rybne buziaki. Dobre? Daisy? Dobre było?
Jakby ci to powiedzieć, dobre było, daj kolejne.
Jedziemy dalej. Kolejne przysmaczki. Tym razem aromatyczne kawałki suszonego mięsa są idealną przekąską do treningu i zabawy. Produkt jest zapakowany w opakowanie użytku. No, spoko. Przysmak filet z kaczki. Kaczka jest spoko, lubimy kaczkę, nie? Ale ładnie pachnie. Kurde. Normalnie zobacz. Mięsko, nie?
Mięsko z kaczki. Kolejna rzecz, której ja nie lubię.
Sam bym tego spróbował. Filet z piersi z kaczki, dziewięćdziesiąt procent kaczki.
Uwaga, nie do spożycia przez ludzi. No i co? I nie przetestuję. No to chyba będzie grubsza sprawa.
Mhm.
To w sumie spoko też, też dobre, żeby ją tam zająć na jakąś chwilę, nie? Trochę tych kawałków tu jest.
No, na chwilę, czyli na minutę?
Już? No dobra, cofam to, co powiedziałem. Jedziemy dalej. Ja nie patrzę, tylko odlosuję. Daisy. Kolejne przysmaki. Tym razem z tego co widzę, to będzie to baranina chyba. Tak. Przepyszny, naturalny smakołyk wykonany ze stu procent świeżo przygotowanej baraniny. Mięso podawane jest, poddawane jest specjalnemu procesowi suszenia, dzięki czemu zachowuje wszystkie wartości odżywcze. Kolejny taki typowy gryzak, długi, długie paski. Wszystko jak najbardziej naturalne. Ej, no w tej pace jest wszystko pachnące. Dosłownie. Jeszcze nie było czegoś, na co bym się skrzywił.
Pucka w pierwszej paczce.
Pucka może były śmierdzące, ale miały wzięcie.
Mhm.
Może na filmiku tego nie było widać, ale
Ale po filmiku było.
później naprawdę. Już zjadłaś?
Eee, to trzydzieści sekund zajęcia naszego psa.
Połknęła jak makaron. No dobra, coś tu jeszcze zostało. Aha, próbka karmy standardowo jako gratisik. Aha, czas poznać nowe smaki. No to jakie to są smaki? Lamp to jest yy, baranina, batat i mięta. No spoko. Daisy, no tego ci nie otworzę, bo to jest próbka karmy, to jest sto gram, będziesz miała na dwa dni. Czujesz coś przez paczkę? Nie sądzę. Aha, i to już wszystkie przysmaki? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No wszystko. Więc przechodzimy teraz do najważniejszej części. Patrz, paki zwierzaka. To jest to, co, na co zawsze najbardziej czekamy.
Ja myślę, że to wygra.
Ona miała kiedyś coś podobnego, znaczy ma nadal.
Możesz pokazać, jak jest zużyta.
Tylko że, tylko że w mniejszym rozmiarze.
I jest męczone do dziś, a ma już ile? Może mieć ta zabawka, ten lisek?
Ze trzy lata?
No, z trzy lata ma.
Na pewno, jak nie dłużej.
I prócz tego, że jest wymemłany, wybrudzony, wyśliniony, to się praktycznie nic z nim nie stało. A tym razem jest szop. Jest piszczałka, najważniejsze.
Co masz?
Dawaj go szopa. Dawaj szopa. Dawaj go szopa. Dawaj go. Co nim tarmosisz? Dawaj. Dawaj. Przynieś. Przynieś mi tu szopa. Daisy. Dawaj. No pokaż, jakiego masz ładnego. No pokaż. Już byś go zaniosła do swojej wylęgarni? Najlepiej.
Hmm. Podsumowując, wszystko jest ciekawe. Zabawka na pewno wygra.
Dzięki za uwagę. Cieszymy się, że oglądacie nasze filmiki i coraz więcej osób decyduje się na danie łapki w górę i na skomentowanie. Dlatego zachęcamy do y, oglądania naszych filmów i śledzenia naszego kanału na Facebooku, naszego profilu na Facebooku Paws and Wheels. Wszystko w opisie filmu. Pozdrawiamy. Zostańcie w domu i trzymajcie się.
Pa!